Dzień dobry, moi mili. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, z którego Wy, mam nadzieję, będziecie też zadowoleni. Dlatego, że ja, przygotowując ostatnio materiały dla moich kochanych studentów z medycyny syberyjskiej, natrafiłam na bardzo ciekawy przepis. Nie znałam tego przepisu i postanowiłam zgłębić jakby sens tej receptury, jakiej zaraz Wam opowiem, i też podzielić się nią z Wami. A jest to receptura wiecznego zdrowia i wiecznej młodości, którą w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku wyprawa UNESCO odnalazła w jednym z klasztorów syberyjskich, z klasztorów e, tybetańskich. Ja wiem, że z Syberii do Tybetu kawałek jest, ale wiecie, to jest tak jak te adaptogeny, o których Wam mówię. One krążyły gdzieś tam po tych wszystkich krajach, krążyła wiedza, krążyły informacje, ludzie się wymieniali, sięgali po te rośliny, więc myślę, że w tych syberyjskich starych księgach też wiedza na temat eliks-, tybetańskiego eliksiru zdrowia, y, i młodości i urody też zobaczycie dlaczego. Y, y, też, też tam tę miksturę czy te, czy tę, mm, recepturę znali. I jeżeli, jeszcze chcę na, na początku powiedzieć, że jeżeli, mm, wy myślicie, że ja teraz w trzydziestej sekundzie podam już składniki i powiem, jak dawkować, to nie. Kto tego ode mnie oczekuje, to może proszę bardzo od razu sobie gdzieś poszukać na innym kanale tego, dlatego że to nie jest tak, że ja tylko podaję i do widzenia, fast food ziołowy. Ja będę się oczywiście rozgadywać, bo najpierw Wam powiem dlaczego, jak, po co, czy ma to sens, jak ja tego dla Was szukałam. Y, no, w-, w-, zrobię po prostu takie wprowadzenie. Więc jeżeli jesteście na to gotowi, to serdecznie Was zapraszam, a jeżeli nie, to też Was serdecznie zapraszam na spacer albo, no, albo gdzieś tam po prostu. Żebyście się nie musieli denerwować, że ja znowu tyle gadam, bo moje gadanie tutaj nie przeminie. To zapraszam. No muszę Wam zrobić najpierw wprowadzenie, dlatego że ten kanał, To Ci Ziółko, nie jest kanałem z clickbaitowymi, em, y, nagłówkami, gdzie jest na przykład ta substancja w trzy dni wyleczy Ci raka, albo bierz to, a do końca życia już nie zachorujesz, albo, e, nie wiem, te symptomy pokazują Ci, że za dziesięć lat będziesz chory na to i na to. Ja nie mogę tego słuchać. To są jacyś dla mnie, y, w sumie celebryci internetowi, którzy mają takie zasięgi, że głowa mała, Natomiast ja właśnie się za tę moją głowę czasami chwytam, co oni tam wygadują, jak można po prostu taką, tak ludziom robić nadzieję, na zasadzie jedz jeden gram tego, co masz po, w lodówce przez całe, przez cały miesiąc, a wyleczysz się z nowotworu do końca życia bez nawrotów. No to, to są, to jest najzwyczajniejsze w świecie oszustwo, moi drodzy, tak nie ma. Zresztą chciałam Wam powiedzieć, że wczoraj oglądałam y, taki wywiad w, inter- w internecie z doktorem Błechą. To jest pan doktor, który miał zresztą ze mną też wykłady na Uniwersytecie Medycznym, jak ja studiowałam fitoterapię. Super chłopak. I on powiedział między innymi, no bardzo dużo ciekawych rzeczy on mówi, ale powiedział między innymi to, z czym ja się zgadzam i co Wam też powtarzam, że zioła nie działają szybko, w sensie uderzeniowo. Od tego są inne substancje, które myśmy sobie powynajdywali i oczywiście w określonych sytuacjach też one są potrzebne. Dlatego, że mm, y, y, patrzcie, kiedyś ludzie stosowali tylko zioła i gdyby te zioła faktycznie w takich nagłych przypadkach też w większości potrafiły pomóc, to by ludzie nie umierali, prawda? Kiedyś. A jednak y, umierali na różne choroby i y, ta średnia wieku wcale taka długa nie była. Oczywiście te przyczyny są różne. Natomiast no to tak jest, że to te, też trochę tak jak w dzisiejszych czasach, że szukali ratunku w ziołach dopiero wtedy, kiedy byli chorzy, a wiecie dobrze, że to tak nie ma wyglądać. Dlaczego? Dlatego, że właśnie doktor Błecha powiedział, i ja się z tym, jak już wspomniałam, zgadzam, że zioła są po to, żeby nasz organizm głaskać, wspierać, tak, yy, no, żeby, żebyś, żeby nas yy, tak łagodnie na nas działać, tak? Nie uderzeniowo, bo każda reakcja uderzeniowa yy, indukuje też taką jakąś uderzeniową reakcję z drugiej strony. Jeżeli my, zobaczcie, tak jak w, w, w kontaktach międzyludzkich, jeżeli my mówimy łagodnie, spokojnie, to gdzieś tam jest szansa, że to porozumienie osiągniemy. Natomiast jeżeli my kogoś atakujemy, to dostajemy z drugiej strony również atak, tak? Czyli jeżeli my atakujemy nasz organizm, obojętnie w dobrej czy w złej wierze, na przykład ziołami, to on też zadziała impulsywnie. Nie zawsze w takim kierunku, w jakim my byśmy chcieli, ale zadziała po prostu, no atakowany, on też atakuje. Więc dlatego ja Wam mówię o tej profilaktyce, o tym, że trzeba stosować zioła właśnie prewencyjnie, codziennie, żeby wysycić nasz organizm, żeby on nie chciało mu się chorować, żeby miał Taką barierę ochronną, taki system odpornościowy i tak były wszystkie organy zdrowe na co dzień, żebyśmy te konserwacje jakby robili na bieżąco, a nie wołali mechanika wtedy, kiedy coś nam się popsuje. Ja mam nadzieję, że wy to, że wy to rozumiecie. Także yy, tyle tytułem wstępu, a teraz przechodzimy do właściwego tematu. Do właściwego, ale nie znowu tak szybko. Dlatego, że Wam chciałam powiedzieć, że no właśnie tak to jest z tymi przepisami. Że ja mówię, o super przepis, to yy, podam studentom i podam Wam. Ale co otworzyłam źródło, bo wiecie, ja nie tylko z jednego korzystam, ale muszę to potwierdzić gdzieś no, w, w paru miejscach. I jak otworzyłam, co otworzyłam stronę, wpisując właśnie ten eliksir tybetański, to było zupełnie co innego. To było <laughs> inne proporcje, inne dawkowanie, a to dawkowanie jest ważne. No, już pomijam strony, na których to było kompletnie bez sensu rozpisane. <laughs> I ja nie wiem, jak ktoś może coś takiego w ogóle zaproponować. To znaczy, że chyba nie używa naprawdę myśl, myślenia, dlatego że <laughs> no naprawdę bez sensu. Jedna pani, która się zresztą mieniła wybitną ekspertką od medycyny chińskiej. Ja, słuchajcie, wiem dużo, ale nigdy w życiu na forum nie powiedziałabym, że jestem wybitną ekspertką, no bo to już świadczy o człowieku, zwłaszcza że ona to nie była żadna osoba, która mogła to poprzeć dyplomami i jakim, jakąś, jakimiś osiągnięciami w tej dziedzinie, tylko po prostu tak o sobie powiedziała. Podała takie dawkowanie, że no nic, nie, przez litość nie wypowiem y, nazwiska ani, ani że tak powiem, źródła te, tego, tego przepisu. Natomiast one się różniły i ja szukałam, no cały wieczór jeden spędziłam na tym, żeby sięgać do różnych źródeł, w różnych krajach, na różnych stronach, w różnych językach, aż w końcu gdzieś tam znalazłam to właściwe, które jest no wiarygodne, również jeśli chodzi o dawkowanie, bo to dawkowanie y, takie jak tutaj jest, zaraz zobaczycie, jak je podam, w, dawkując kropelkami od jednej do coraz więcej, coraz więcej i potem w dół, to jest taka, ta, ta, takie dawkowanie, które w wielu recepturach się pojawia, między innymi w recepturach z medycyny tutaj naszej słowiańskiej też. I to znowu by się sprawdzało Czy zgadzało z tym, co mówił pan doktor, że zioła, nie możemy ich potraktować na silną jakąś recepturą, tak? Nagle cyk. Oczywiście co innego jest na przykład odrobaczanie, to, że trzeba te, nie, nie zagłaskać robaka, tylko po prostu go zabić, ale to są zupełnie inne sprawy. Natomiast tu, jeżeli my chcemy chronić nasz organizm, to delikatnie, nie walimy mu prosto w łeb młotkiem, tylko delikatnie, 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 czyli po tej jednej kropelce przyzwyczajamy do silnej substancji, która ma na niego zadziałać. I to jest sens. A sama mikstura, <laughs> już przechodzę dalej, już się nie denerwujcie, sama mikstura składa się z, jest prosta, dlatego że składa się z czosnku i z, ze spirytusu, nie z, tylko ze spirytusu. Oczywiście można ją modyfikować, tam dodają imbir czasami właśnie w tych, w tych przepisach y, tybetańskich, ale ta baza jest to czosnek, jest to spirytus. No jak wiecie, ten czosnek jest cudowną substancją, bo zawiera i allicynę, i ajoen, czyli te substancje, które działają przeciwutleniająco, ale też rozpuszczają nam złogi miażdżycowe, działają przeciw, przeciw miażdżycy, tak? Bo i tłuszcz rozpuszczają, i rozpuszczają te złogi wapniowe, które są w, w, naszych, w naszych naczyniach krwionośnych, przez co krew krąży łatwiej, krąży szybciej, dotlenia nasz organizm. Nasz organizm jest szczęśliwy, zdrowszy, nasza skóra jest dotleniona, czyli właśnie to, o czym mówiłam, że urody, tak? Bo nasza skóra jest dotleniona, czyli pracuje intensywniej, też wytwarza te wszystkie substancje z kolagenem włącznie, które powodują, że jest nawilżona i elastyczna. Ale też działa przeciw antyoksydacyjnie, przeciwutleniająco, czyli znowu niszczy nam wolne rodniki, które degradują nasz organizm. Ajoen działa antyzakrzepowo, czyli też chroni nas przed zakrzepami, które mogą się w naszym, w naszych, w naszym układzie krwionośnym pojawić, ale nie tylko układ krwionośny wspiera, bo wspiera naszą pamięć, wspiera, wspiera nasz wzrok. Właśnie też dlatego, że krew lepiej krąży. No przecież w gałce ocznej też mamy naczynia krwionośne, tak? Więc wszystko lepiej krąży. Wspiera naszą pamięć. Co jeszcze robi? Poczekajcie, dolar. Co on tu? Aha, coś tam na coś patrzył, ale już zawrócił. O, widzicie? Tutaj też my mamy drzewek tyle, że po prostu... Uff, coś tu chodzi.
Coś tu chodzi, słyszycie? No nic. Idziemy dalej. No dobrze, co tam jeszcze robi ten czosnek? Oczywiście wzmacnia nasz system odpornościowy. Ma to działanie bakteriobójcze, ale znowu, no, jeżeli ktoś mówi, że pół ząbka czosnku wybije wszystkie bakterie w naszym organizmie, łącznie z tymi najsilniejszymi, i to zaraz, w dwa dni, no to to nie jest prawda, kochani. Też dlatego, o czym zawsze mówię, że też zioła wymagają czasu. Jeżeli my stosujemy coś systematycznie, to tak, jeżeli zbudujemy tę zaporę w naszym organizmie, to tak. Ale no nie oczekujmy też cudów. Co jeszcze? Zwiększa wydajność fizyczną, również w kontekście takiej sprawności seksualnej można go stosować. Wspomaga nasz układ nerwowy. To jest też, to jest też bardzo ważne. No i pomaga nam walczyć z nowotworami. Właśnie dlatego, między innymi w związku z tymi wszystkimi funkc- właściwościami, o których przed chwilą mówiłam. Także czosnek jest niesamowitą substancją. A jak wiemy, dlaczego robimy nalewkę alkoholową? Bo ten alkohol jest takim uniwersalnym ekstrahentem, który wyciąga nam zarówno związki rozpuszczalne w tłuszczach, jak i rozpuszczalne w wodzie. Także, a poza tym taka nalewka jest trwała. Więc robimy tę nalewkę. I teraz jak ją robimy? Uwaga, doczekaliście się. Idzie Doliś. Chodź, Dolisiu, tutaj pójdziemy. I jak robimy? Właśnie, doszliśmy do tego punktu. Słuchajcie, musimy wziąć trzysta pięćdziesiąt yy, yy, gramów, czyli trzydzieści pięć dekagramów czosnku, ząbków czosnku, obranych oczywiście, i rozgnieść je na taką miazgę. Jak już rozgnieciemy, to przykrywamy serwetką czy chusteczką i zostawiamy to na godzinę, żeby to nam trochę popracowało, natleniło się i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli już tak się stanie, to po tej godzinie zalewamy to spirytusem. Najlepiej, żeby on był taki ciepławy, nie zimny, tylko ciepławy. I odstawiamy to w chłodne miejsce, ale nie do lodówki, nie do lodówki, na dziesięć dni. Po tych, na chłodne i ciemne, tak? Po tych dziesięciu dniach zlewamy, odcedzamy i ten, i ten ym, płyn, który nam zostaje, odstawiamy jeszcze na trzy do czterech dni. Na trzy do czterech dni on jeszcze musi popracować. No i wtedy już mamy gotową nalewkę, którą dawkujemy i teraz uwaga, według tego schematu. To jest i trudne, i proste, więc dla kogoś, kto to kapnie, że tak powiem, to to jest proste, bo uważajcie, ja Wam teraz tutaj to przedstawię. Bardzo proszę.
Bierzemy taką nalewkę trzy razy dziennie. Oczywiście są źródła, które podają, że jak nam się nie chce tego wszystkiego odmierzać, to możemy dwa razy dziennie po pięć kropelek brać, ale ja myślę, że to jest właśnie sensowne, żeby zrobić sobie takie <clears throat> dawkowanie, bo to jest tak jak z aktywnością też fizyczną, jak ze śpiewaniem. To nie jest tak, że żeby to brać uderzeniowo, bo nam się nie chce, czyli, czyli żeby mniejszymi dawkami, ale częściej jakby indukować reakcję naszego organizmu, który się, który się z taką mieszaniną zetknie. Zresztą słuchajcie, no w, we wszystkich sportach to nie jest tak, że raz na tydzień w, w sportowiec wstanie i poćwiczy i będzie w, w pełni formy, ale to trzeba robić systematycznie. Tak samo w śpiewaniu. Jeszcze opowiem Wam tylko jedną historię. Kiedyś zapytano wielką gwiazdę opery, jak to jest, maestra, że to jest taka, taki trudny moment, zwłaszcza jak wiecie, jakie są takie przebiegi, szybkie przebiegi na tych nutach, góra, dół, góra, dół, góra, dół. I pani to tak bezbłędnie robi, tak cudownie to pani wychodzi, a to jest taka skomplikowana rzecz. A ona powiedziała, no drodzy Państwo, nic prostszego, dwadzieścia lat po pięć minut i wszystko siedzi. Więc zobaczcie, no to jest właśnie to pół żartem, pół serio, ale że lepiej częściej, a mniej niż właśnie uderzeniowo. I znowu to się sprawdza, to wszystko, co też, o czym mówiłam na początku filmu. No ale dobra, wracamy do tej receptury. No i uwaga, wracamy do naszej receptury, proszę bardzo. Przyjmujemy trzy razy dziennie. Pierwszego dnia rano jedną kropelkę, po południu dwie kropelki, wieczorem trzy kropelki. Bo właśnie trzy razy w ciągu dnia musimy tę miksturę przyjmować. Najlepiej przyjmować ją z mlekiem albo z jakimiś fermentowanymi y, y, produktami mlecznymi, czyli kefirem albo jogurtem, w ilości pięćdziesiąt mililitrów tego, tego mleka czy tego produktu i właśnie te kropelki. Y, czyli jeden, dwa, trzy. Drugiego dnia mamy dalej, czyli mamy cztery, pięć, sześć. Rano cztery, po południu pięć, wieczorem sześć. I tak dalej, aż do piątego dnia, kiedy mamy trzynaście, czternaście, piętnaście kropelek wieczorem. To będzie piątego dnia. I szóstego dnia my nie jedziemy dalej, tylko jedziemy w dół, czyli rano piętnaście, po południu czternaście, wieczorem trzynaście. I znowu aż do jednej, tą jedną osiągniemy dziesiątego dnia wieczorem. I co robimy od jedenastego dnia? Od jedenastego dnia bierzemy po dwadzieścia pięć kropelek trzy razy dziennie, czyli rano, po południu, wieczorem po dwadzieścia pięć kropelek, aż do całkowitego wykorzystania tej mikstury, którą zrobiliśmy.
Tak, aż do całkowitego wykorzystania. Także y, to jest właśnie to dawkowanie. No i przepis mnichów mówi o tym, że nie, że katujemy się tym, czyli zobaczcie, jak to musi być silne, skoro oni mówią, że nie można tego robić częściej niż raz na trzy do pięciu lat. Takie są stare mądrości. Oczywiście my możemy się pyta-, py-, py-, pytać dlaczego, a po co, a, a bzdury, a będę... Każdy ma prawo do własnego zdania, ale jeżeli, ja uważam, że jeżeli to jest w starych księgach zapisane, no to jakiś tego jest sens, tak? Tym bardziej, że ci ludzie y, nie mieli komputerów, telewizorów, nie mieli różnych innych atrakcji, to oni dużo czasu poświęcali też na obserwacje, na przemyślenia, więc, y, a mnisi to już szczególnie, pomijając już jakieś aspekty takie duchowe, które może, może mieli jakiś kontakt z, z, z siłami, które gdzieś na tę drogę i na to myślenie ich nakierowały. Więc y, uszanujmy to. Jeżeli ktoś nie chce, to może sobie pić po łyżeczce, może, nie wiem. Ja Wam przekazałam tę recepturę, którą sama znalazłam i która właśnie jest recepturą młodości, zdrowia i urody, znalezioną w tybetańskim klasztorze. Jeżeli ktoś stosował, to mi napiszcie w komentarzu. Jeżeli ktoś nie stosował, to mm, zachęcam, bo ja ją sobie zrobię. Nie chciałam robić filmu, jak mieszam czosnek ze spirytusem, no bo no to chyba każdy potrafi zrobić, więc wolałam zrobić Wam ten film tutaj z, tych, z tego pięknego jesiennego lasu, gdzie my sobie z dolarkiem spacerujemy. Mam nadzieję, że, yy, że tak, taka forma też Wam odpowiadała. W każdym razie, gdybyście mieli jakieś, w każdym razie, gdybyście mieli jakieś wątpliwości, to bardzo proszę, pytajcie, piszcie w komentarzach, dzielcie się też z innymi swoimi doświadczeniami, bo to jest ważne. A my Was serdecznie pozdrawiamy, ściskamy, życzymy Wam dużo zdrowia i do następnego razu. Pa!